Powtórz to, co zrobiłeś wtedy. Ale w tym miejscu dokładnie. Tutaj był film. Powiew. Powtórz to. Na razie nic nie widać, ale tak jak opowiadałem przed chwilą, w tym miejscu stałem, już miałem wracać. Patrzyłem na ten czujnik, zakręciłem głową, pomyślałem, a nic się nie dzieje, wychodzę i w tym momencie tutaj taki powiew wiatru centralnie, a nie ma tu żadnego przeciągu. Nic. Małżonka tutaj wcześniej była w tym pokoju przede mną 3 minuty i dźwięk jakby gałęzi przeciągniętych po oknie z drugiej strony. Coś dziwnego się tutaj dzieje. Pół godziny wcześniej w kuchni wystrzelił pojemnik na gorące zupy przygotowany dla dzieci. Mocno zakręcany, używany bardzo często i nigdy nie miał takich problemów. Wystrzelił w ten sposób, że obryzgał aż zupą sufit oraz pokrywka pękła na pół. Pokażę wam na zdjęciu. Ale w każdym razie tutaj coś jeszcze się stało.